Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wybraliśmy się do lasu blisko, bo chcemy odpocząć. Ale zaraz usłyszycie odgłosy. No i będziemy musieli odejść dalej. Ja się pytam, gdzie jest policja, słuchajcie? Gdzie są lasy państwowe? Gdzie są strażnicy? I tak dalej, i tak dalej, że pozwalają na takie coś w lesie, nie? Ale widocznie to nie moje, to nie moje zmartwienie. Ja mam nadzieję, że gość wyjeździ swoją benzynę w swoim motorku i pozwoli mi odpocząć, albo mama go wezwie na obiad telefonem najnowszym marki jakiejś tam, żeby przyjechał, bo już ma ciepłe koryto i mam nadzieję, że sobie pojedzie z tego lasu. Także zostańcie ze mną. Ja wiem, mam tyle sprzętu dzisiaj, jakbym się na konwent bushcraftowy wybierał, ale spokojnie, nie wybieram się na konwent bushcraftowy. <laughs> Spotkanie leśnych ludzi, przypominam, za tydzień i spotkanie w niedzielę, spotkanie ludzi gór. Piękna impreza na Turbaczu. Także myślę, że będzie fajnie. Żeby wejść na górę, to trzeba z niej zejść, a żeby zejść z góry, to trzeba się trochę wysilić. Inaczej pracują mięśnie i takie inne historie podchodząc do góry, a inaczej schodząc w dół. Wczoraj popadał dość mocno deszczyk, jak widać. Liczę na to, że dzisiaj jakieś grzybki może albo coś, tak przy okazji zupełnie. O, tu drzewa popadały, popatrzcie.
Taka jakaś masakra się tu zrobiła. Dawno tędy nie szedłem, przyznam się. Zawsze chodzę na bliższe, a dzisiaj wybrałem sobie drogę na dalsze z tego tytułu, że po pierwsze chciałem znaleźć coś do jedzenia, ale myślę, że no nie wiem, będzie to trudne. A druga sprawa, że właśnie chciałem się przejść tędy, bo tak naprawdę yy, tam, gdzie ja zatrzymuję się samochodem zwykle, to mam do tego miejsca jakieś pół godziny, gdzie chodzę, a stąd mam dużo dalej, więc postanowiłem, postanowiłem sobie zrobić mały spacerek po tych naszych kamyczkach górskich. Jak to Centurion ostatnio powiedział, przejście po zagajniku. No takie zagajniki mamy strome tutaj u nas. Dzisiaj piękna Ewangelia była w kościele, aby nie gromadzić, bo z gromadzenia nie ma nic, tylko aby gromadzić coś wewnątrz, coś w środku siebie. I to jest chyba, to jest chyba clue sprawy. Pamiętacie z mitologii mit o gościu, który toczył kamień pod górę? Całe życie gość toczył kamień pod górę. Jak już docierał do samego szczytu, to ten kamień mu, ten głaz mu spadał, nie? No i tak mi się właśnie teraz przypomniało, jak widzę tę równię pochyłą, czyli tego przewróconego świerka. Przypomniał mi się taki mit i powiem wam, powiem wam więcej. Można to przełożyć na taką naszą leśną pasję. Idziemy, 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 toczymy nasz kamień pod górę, mamy jakąś swoją pasję. Nagle jest przeciwność losu, na przykład, nie wiem, ulewa albo jeszcze coś innego i wracamy do domu. Później się zastanawiamy, kurka pieczona, a gdybym ja nie miał domu, gdybym ja musiał spać w lesie, gdybym ja musiał mieszkać w lesie, to czy to by była moja pasja? Gdybym dostał zapalenia płuc, bo przelało mnie, bo byłem nieodpowiednio zabezpieczony, bo nie miałem odpowiednich butów, bo nie miałem poncho, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam.
No i mamy w pewnym momencie z tego tytułu jakieś takie pytania, które powodują, że jednak najważniejszym miejscem dla nas jest dom. Najważniejszym miejscem dla nas jest dom, który nie wiem, czy wybudowaliśmy, czy kupiliśmy, czy ktoś nam podarował w prezencie, czy odziedziczyliśmy w spadku. No ale później tak sobie myślę głośno dalej. No i co z tego, że my mamy ten dom? Jeżeli on jest piękny, jeżeli wydaliśmy kupę pieniędzy na to, aby go urządzić, umeblować, aby w nim być, a nie mamy tak naprawdę w nim niczego, co mogłoby nam sprawić przyjemność. No i tutaj właśnie jest to zarażanie pasją i ta równia pochyła, ponieważ jeżeli ktoś stworzył i dał nam za darmo taki piękny dom, jakim jest las, my widzimy go z okna pociągu, z okna autobusu, z okna samochodu, jak przejeżdżamy. Zachwycamy się niejednokrotnie pięknymi górskimi widokami, jak to pięknie widać na pocztówkach i tak dalej. No ale co z tego, jak nie potrafimy z tego korzystać? Jak nie potrafimy wejść do tego lasu, bo boimy się, bo mamy niejednokrotnie jakieś opory, bo nie jesteśmy, twierdzimy, że nie jesteśmy odpowiednio przygotowani. I jeszcze może być dużo różnych dziwnych rzeczy, których, które możemy sobie, które możemy sobie myśleć i wymyślać tylko i wyłącznie po to, aby do tego lasu nie wejść. No i tutaj znowu jest gość, który toczy ten kamień na górę i tak naprawdę to, że jemu ten kamień spada i on toczy go znowu, to chyba nie wynika z tego, że on robi jakiś błąd. Raczej wynika to z tego, że ma możliwość poznania, uczenia się na nowo, uczenia się cały czas tego, aby ten kamień toczyć do góry tak, żeby wreszcie on znalazł się na szczycie. No i właśnie tak samo jest z pasją. Jeżeli ktoś jest pusty, jak pusty worek po ziemniakach, no to ciężko będzie go komukolwiek innemu napełnić ziemniakami, bo nawet jeżeli ktoś napełni ziemniakami ten worek na chwilę, to ta osoba, której ten worek się napełnia tymi ziemniakami, ona po prostu te ziemniaki skonsumuje. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli każdy z nas sam napełniłby swój worek tymi ziemniakami, które przywołałem, to zapewne dbałby o to, aby ten worek był zawsze, zawsze pełny, aby miał co jeść. Ponieważ jeżeli ktoś coś dostaje za darmo, to ani o to nie dba, ani tego nie szanuje, jedynie używa, jedynie używa. I ludzie przyzwyczaili się mówić i przywoływać słynne słowa, że natura jest po to, aby sobie ją ludzie podporządkowywali, aby z niej czerpali, aby z niej korzystali. Oczywiście, że tak, tylko że kiedyś ten worek po prostu zwyczajnie się skonsumuje. I wtedy może być problem, bo pasja nie zostanie przełożona na ludzi, którzy konsumują. Pasja tylko i wyłącznie, zarażeni pasją zostaną tylko i wyłącznie ci ludzie, którzy tak naprawdę chcą być nią zarażeni. Tak kończąc tą opowieść o pasji, dla jednych mniej, dla drugich bardziej zrozumiałą. Oczywiście ja zakładam, że ci, którzy chcą zrozumieć, to zrozumieją, a ci, którzy nie chcą, to nie mam zamiaru ich przekonywać do tego, aby rozumieli to, co ja mówię, albo zapytają po prostu.
bo czegoś nie zrozumieli. Natomiast pamiętajcie takie słynne słowa mojego nauczyciela. Mojego nauczyciela, którego mam jednego i jedynego. Choćbyś wszystko miał, choćbyś miał dom, choćbyś miał piękny samochód, choćbyś miał najlepszy sprzęt bushcraftowy, pięćset noży, milion siekier, dziesięć milionów pił, firm X Y Z, porównywał je, zestawiał, robił testy, gotował w terenie, był najlepszym bushcrafterem, bo byś miał najlepsze umiejętności bushcraftowe, a miłości byś nie miał, to nie masz nic. To nie masz zupełnie nic. Więc hasło zarażaj swoją pasją innych to jest hasło, które ma na celu dawanie innym i poprzez dawanie wy możecie odebrać tylko i wyłącznie dobro. Wy możecie odebrać tylko i wyłącznie właśnie miłość. Bo czym jest człowiek bez miłości? Niczym tak naprawdę.
A oto i nasz dzisiejszy domek. Tu mamy jak zwykle małe palenisko, a tutaj domek. Trochę się nam musi wysuszyć zarówno pałatka, jak i moja koszula, bo wczoraj dość zacnie lało. Koszulę mam już prawie suchą, bo rano było spoko, ale tak coś czuję, że dzisiaj też pogoda nie będzie dla nas sprzyjająca.
No i taka się piękna bawełenka zrobiła, jak widać. Bawełenkę jak zrobicie, dobrze jest ją zabezpieczyć przed wilgocią. W związku z powyższym dobrze jest mieć na przykład ze sobą kawałeczek taśmy, takiej, nie wiem, naprawczej czy izolacyjnej. No ja ją używam jako taśmę, taśmę naprawczą. No i tutaj na tą dziurkę, która jest w puszce, dobrze jest taką kawałeczek takiej taśmy sobie nakleić, aby nie dostawała się wilgoć. Przy okazji pan o niku, bo tak to się chyba mówi, Dzejwa, nie wiem, czy dobrze wymawiam, jeżeli źle wymawiam, to przepraszam, pytał mnie o to, co noszę w puszce survivalowej. E, słuchajcie, w ogóle temat puszek survivalowych to jest temat na długi, długi filmik, ponieważ puszka survivalowa tak naprawdę to jest rzecz, którą nosili już nasi przodkowie. Nosili to zazwyczaj w takich skórzanych sakiewkach bądź w sakiewkach, które robili z wnętrzności zwierząt.
Później to oczywiście kupili wojskowi, wymyślili puszkę survivalową. Puszka survivalowa to jest puszka stosowana przez angielskich i amerykańskich pilotów w czasie pierwszej wojny światowej. Miała im pomóc w przetrwaniu na tyłach wroga. Czy nam w tej chwili yy, pomoże puszka survivalowa przetrwać? Nie wiem. W każdym razie nie wiem, czy mogę nazwać moją puszkę puszką survivalową. Noszę to w amerykańskiej kompasówce. Amerykańską kompasówkę oczywiście mam zasuwaną w systemie Ellis, ale ja preferuję e, taką puszkę, aby wieszać poza namiotem, więc tutaj w systemie Ellis jest taki dziwny dings, który, przez który przeciągnąłem sznurek i wieszam ją zawsze poza namiotem. Dlaczego poza namiotem? Bo namiot może spłonąć, zawartość namiotu może spłonąć i tak dalej, i tak dalej. Nieistotna sprawa. W każdym razie, co mam? No mam takie pudełko od mojego syna. Na nim mam trochę taśmy. Tą taśmę wykorzystuję jako taśmę naprawczą, natomiast tą czarną taśmę, którą tutaj mam, wykorzystuję jako zawiasy w tym pudełeczku. Gdybym miał generalnie konstruować puszkę survivalową, to najważniejszą rzeczą w tej puszce byłaby sama puszka, czyli naczynie, w którym mógłbym przygotować wodę. Natomiast ja nie nazywam tego puszką survivalową, więc takiego naczynia nie posiadam, bo w tym, no być może mógłbym ugotować wodę, bo jest to aluminium, ale, ale jakoś słabo to widzę. Co tutaj mam? Kilka rozpałek nasączonych stearyną, zapalniczkę, kawałek sznurka, zapałki, igła, nici, agrafka, bandaż, paliwko Wojska Polskiego i rzeczona taśma izolacyjna. Tak jak mówię, nie jest to żadna puszka survivalowa, bo pewnie nie, nie, nie pozwoliłaby mi przetrwać gdzieś, no ale tak, na szybko opatrunek zrobię, zabezpieczę go wodoodporną taśmą. Rozpalę ognisko tak naprawdę w każdych warunkach atmosferycznych, czy to jest mróz, czy to jest zima, czy to jest mokro i tak dalej. Jestem w stanie coś tam przykombinować przy budowie schronienia jakiegoś tam. Jestem w stanie coś naprawić. No i generalnie chyba, chyba o to chodzi, tak? Natomiast pytanie jest, pytanie jest następującej treści. Mając na przykład taki nóż, mając na przykład taki nóż jak Ontario Rat siedem, no przecież też można sobie zrobić puszkę survivalową. W tym wypadku u mnie na przykład to jest zapalniczka po prostu, którą tutaj noszę przy nożu. Mając na przykład rzecz w kieszeni, zawsze praktycznie, gdy wychodzę w teren, to zabieram taki zestaw i Mając, no tu mam klucz od samochodu akurat, żeby się nie zgubił, krzesiwo i nóż multifunkcjonalny, który ma kilka narzędzi, czy to można nazwać puszką survivalową, mini puszką survivalową, czy jakimś czymś innym, no tego nie wiem. W każdym razie ja tutaj byłbym ostrożny, jeżeli chodzi o nazewnictwo puszki, puszka survivalowa, bo po prostu kwestia jest bardzo prosta. To nie jest puszka survivalowa. Puszka survivalowa to są rzeczy, które pozwolą nam przetrwać gdzieś tam za linią frontu. Ani nie jestem, słuchajcie, żołnierzem, ani żołnierzem nawet nie chcę być i w ogóle i w szczególe. A za moment pokażę Wam, jak się zbiera burza nad jeziorem. Słuchajcie, a tak zbiera się właśnie burza nad górami. Do pół godziny będzie taka sikawica, że się w pale nie mieści. Trochę popadało, teraz już jest cieplej. Myślę, że my się z Korą będziemy raczyli jeszcze do wieczora swoim towarzystwem. Jak widać, Kora zmęczona, pada tak <laughs> naprawdę. Niech odpoczywa. Dziękuję, moi drodzy, że byliście ze mną. Takie małe postscriptum dotyczące puszek survivalowych. Najlepszą puszką survivalową dla człowieka chodzącego do lasu jest jego pies. Ponieważ pies zawsze pierwszy wie o niebezpieczeństwie, które się zbliża. Pies pierwszy zawsze ostrzega. Z psem zawsze można porozmawiać, jakby tego ktoś nie zrozumiał, czy opatrznie, czy też nieopatrznie. I przede wszystkim, jeżeli dobrze się wychowa swojego psa i jest się z nim, z nim zżytym, to zna się jego zachowania i można wiedzieć, kiedy pies i w jaki sposób reaguje na właśnie zbliżające się niebezpieczeństwo. Zostańcie w duchu, zapraszam serdecznie do lasu. Pozdrawiam.